Panie i panowie, już teraz mnie słychać znakomicie. To jest ta chwila, to jest ten moment. Ladies and gentlemen, it's time for medal ceremony. Panie i panowie, czas na ceremonię dekoracji Herbalife IRONMAN 70.3 Gdynia. A te nagrody, te wyróżnienia, te statuetki wręczać będą reprezentujący miasto, dyrektor Centrum Sportu, pan Marek Łucyk. Wielkie brawa, witamy serdecznie. Zapraszamy, panie dyrektorze. Również reprezentujący sponsora tytularnego, panie i panowie, dyrektor na Polskę i Europę Wschodnią, pan Konrad Szałkiewicz. Witamy bardzo serdecznie, panie dyrektorze. Zapraszamy do nas. Również, drodzy państwo, nagrody wręczać będzie Piotr Neter. Witamy serdecznie. Michał Drelich, dyrektor Herbalife IRONMAN 70.3 Gdynia. Również reprezentujący firmę LuxMed, Robert Korzeniowski. Witamy serdecznie. O, to jest tak, człowiek, który, drodzy Państwo, no cóż, przysporzył, powiem tak, nam chyba najwięcej radości, jeśli chodzi o medale i Igrzyska Olimpijskie. Panie Robercie, dziękujemy jeszcze raz. To taka propos Rio de Janeiro. Wielkie brawa, dziękujemy serdecznie. Emilia Łapińska, firma Atende. Dziękujemy również za udział i będzie pani Emilia również z nami. Pani Ewa Wyganowska z firmy Itaka. Witamy również i zapraszamy do nas. Pan Piotr Wójcik, firma znakomita marka Mercedes, która oczywiście także triatlon wspomaga. Pan Marcin Domaniecki, Pearl Zumi, także będzie specjalna nagroda od Shimano. I pan Zbyszek Rodziewicz, dyrektor generalny Gianta. Witamy serdecznie. Oto ta ekipa, oto te osoby, które, drodzy Państwo, będą wręczać nagrody dla najlepszych triatlonistów i dla najlepszych triatlonistek. Oczywiście zaczynamy od zestawienia zawodowców. Ja się usuwam na bok i z dużą przyjemnością zapraszam na to centralne miejsce, czyli na miejsce, gdzie jest tutaj na scenie podium tych najlepszych zawodników. Ladies and gentlemen, medal ceremony for Women Pro. Miejsce piąte, fifth place, Olga Kowalska, wielkie brawa! Miejsce czwarte, fourth place, Aleksandra Jędrzejewska, wielkie brawa!
Miejsce trzecie, panie i panowie, ladies and gentlemen, third place, Margie Santimaria. Congratulations. Miejsce drugie, second place, Ewa Komander. A zwyciężczynią kategorii zawodowców Women Pro, ladies and gentlemen, the winner is, pierwsze miejsce zajęła Diana Riesler. Oto najlepsze zawodniczki wśród pro w tym Herbalife IRONMAN 70.3 Gdynia. I zapraszamy panów i prosimy o wręczenie nagród. Panie i panowie, miejsce trzecie, oczywiście statuetka i $500. Miejsce czwarte, $750 i statuetka. Miejsce trzecie, $1250. Miejsce drugie, 2000 i zwyciężczyni otrzymuje oczywiście czek na $3000. Wielkie brawa! Ladies, thank you so much. It was great job. Thank you. Dziękujemy bardzo. Najlepsze zawodniczki wśród pro tegorocznych zawodów. I teraz z dużą przyjemnością zapraszamy na scenę najlepszych zawodników w tej rywalizacji. Ladies and gentlemen, I would like to introduce the best athletes Men Pro. Panie i panowie, miejsce piąte, fifth place, Stefan Schmidt, Germany. Congratulations. Wielkie brawa. Miejsce czwarte, fourth place, Miłosz Sowiński. Gratulacje dla Miłosza. Miejsce trzecie, panie i panowie, third place, Sean Donnelly, Germany. Drugie miejsce, second place, Daniel Sapunow. Wielkie brawa. And first place, pierwsze miejsce, the winner is Iwan Tutukin.
Znakomity czas, 3 godziny 52 minuty i 22 sekundy. Drodzy Państwo, osiągnął zwycięzca Rosjanin Iwan Tutukin. Wielkie brawa! Dziękujemy, thank you so much. Congratulations. Dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie, drodzy Państwo. I teraz przechodzimy do drugiej klasyfikacji. To jest klasyfikacja rozwoju polskiego triatlonu. Zarówno wśród pań, jak i wśród panów wręczymy trzy nagrody, ale zanim to się stanie, podsumujmy jeszcze rywalizację, którą przeprowadziła firma Shimano. Zapraszam pana Marcina Domanieckiego i poproszę o wręczenie dwóch nagród dla najlepszej zawodniczki i najlepszego zawodnika. Panie i panowie, nagrodę Shimano, specjalną nagrodę otrzymuje pani Joanna Sołtysiak. Joasiu, zapraszamy. Wielkie brawa. Gdzie jest Joasia? Joasiu, wskakuj na scenę. No, wielkie brawa, gratulacje. To jest nagroda specjalna od Shimano, wielkie brawa. To jest taka specjalna klasyfikacja dodatkowa i wyróżnienie od firmy Shimano. Zostań bardzo proszę, Joasiu, bo do ciebie dołączy najlepszy mężczyzna w tej kategorii, czyli Sergiusz Sobczyk. Wielkie brawa! Gratulujemy. Sergiusz Sobczyk w rywalizacji mężczyzn zostaje także w ten sposób doceniony. Zapraszamy na scenę. Wielkie brawa! Na razie to jest Sergiusz, rywalizacja Shimano, specjalna dodatkowa nagroda. <laughs> Sergiusz pyta, już? Już powinienem dostać nagrodę? Ciesz się, dostajesz kolejny prezent. Wielkie brawa. I przechodzimy do grup wiekowych. Panie i panowie, zaczynamy od oczywiście dam.
I przechodzimy do grup wiekowych, rozpoczynając od rozwoju polskiego triatlonu. Panie i panowie, trzy najlepsze zawodniczki, które zostaną wyróżnione w tej rywalizacji. Bardzo proszę, ladies and gentlemen, wielkie brawa. To jest klasyfikacja rozwoju polskiego triatlonu. Miejsce trzecie, Olga Kowalska. Brawo! Trinergy Team na miejscu trzecim. Olga, skakuj na najniższy poziom. Tu jest to właśnie z lewej strony podium. Na miejscu drugim UKS Tri Team Rumia, reprezentująca tę grupę Aleksandra Jędrzejewska. Brawo Olu, wielkie brawa! I zwycięża w tej rywalizacji rozwoju polskiego triatlonu Ewa Komander. Gratulacje! Ewa Komander na najwyższym miejscu. Gratulacje, a to nie jest oczywiście w kategorii rozwój polskiego triatlonu nagradzamy. Miejsce trzecie, Mikołaj Luft. Wielkie brawa. Luft Tri Team. Brawo Mikołaj, zapraszamy na scenę. Miejsce drugie, Łukasz Kalaszczyński. Gratulacje. I najlepszy w tej rywalizacji Miłosz Sowiński. Wielkie brawa. Znakomity dzisiaj czas wykręcił Miłosz. Zszedł poniżej 4 godzin. W ubiegłym roku trzecie miejsce w generalce i czas 4,2 minuty. Znakomita dyspozycja w tym roku. Miłosz, trzymamy kciuki za Australię. Wielkie brawa!